Pizza hawajska. Najbardziej kontrowersyjna pizza świata. Jedni ją kochają, inni nienawidzą. Ale dzisiaj dam Ci pięć powodów, dla których to najlepsza pizza. Kombinacja słodkiego ananasa z ciągnącym się serem i wyrazistą szynką to po prostu eksplozja smaku. Podobne połączenia stosuje się w kuchni azjatyckiej i meksykańskiej. Słodkie i słone smaki naprawdę działają. Masz dość ciężkich, tłustych pizz? Pizza hawajska to lekka i orzeźwiająca alternatywa, idealna na lato. Ananas to nie tylko smak, ma w sobie bromelainę, enzym wspomagający trawienie. Wbrew nazwie, pizza hawajska nie pochodzi z Hawajów, ale z Kanady. Wynalazł ją Sam Panopoulos w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i od tamtej pory podbija świat. Sam Panopoulos chciał po prostu eksperymentować, no i tak stworzył jedną z najbardziej kontrowersyjnych pizz. Wbrew hejterom, pizza hawajska to jedna z najczęściej zamawianych pizz na świecie. Ludzie naprawdę ją kochają. W Niemczech i Australii pizza hawajska jest w top trzy najpopularniejszych smaków. Nie ma pizzy, która wzbudzałaby więcej emocji. Kochasz ją czy nienawidzisz, jedno jest pewne, nikt nie przechodzi obok niej obojętnie. Nawet prezydent Islandii w dwa tysiące siedemnastym roku chciał zakazać pizzy hawajskiej. A ty kochasz czy nienawidzisz pizzy hawajskiej? Napisz w komentarzu.